Drodzy Państwo, skąd to się wszystko wzięło? Ci, którzy znają moją historię, wiedzą, że wcześniej byłem finansistą, prywatnym bankierem przez jedenaście lat, ale tak naprawdę to nie mam zawodu. Stwierdziłem, że ktoś, kto ma zawód, ma po prostu powód, żeby wskazać na swój największy zawód życiowy. Więc ja jestem po prostu artystą. Pasjonatem sprzedaży. Moje hobby to czytanie ludzi, a mój jedyny talent to jest ekstremalna paranoja. Może dla wyjaśnienia w ogóle, czym jest paranoja. Paranoja to jest umiejętność łączenia sytuacji lub wydarzeń, które na pierwszy rzut oka nie mają nic ze sobą wspólnego. Natomiast ekstremalna paranoja to jest umiejętność lub zdolność łączenia wydarzeń lub sytuacji, które na pierwszy rzut oka nie mają nic wspólnego ze sobą, a na drugi rzut oka są niemożliwe do połączenia. To jest mój talent. I tyle. Czyli jestem zupełnie normalnym facetem. Drodzy Państwo, żeby było jasne, że ja nie jestem pierwszy, który wpadł na to czy na tamto, chciałbym przytoczyć jeszcze kilka cytatów z mojej pierwszej książki, żeby nie było, że jestem jakimś tam nawoływaczem albo, jak to ktoś kiedyś powiedział, podżegaczem. Nie jestem żadnym podżegaczem, jestem wyżegaczem. Podoba mi się bardziej to określenie, ponieważ, żeby było jasne, nie mówię niczego, czego wy już nie wiecie. Tylko ja to wypowiadam, wy nie. I ja nad tym rozmyślam. Mm. Co? Ktoś powiedział my nie? No dobra. W każdym razie, <clears throat> cytat. Gdy rząd jest zależny od bankierów, to nierządzący są u władzy, ponieważ ręka, która daje, jest ponad ręką, która bierze. Pieniądz nie ma ojczyzny, finansjera jest wyzbyta z patriotyzmu i przyzwoitości. Ich jedynym celem jest zysk. I to powiedział Napoleon Bonaparte przedwczoraj. Czyli temat już jest dłużej tematem, znanym tematem dla co po niektórych, którzy nad tym rozmyślają ewentualnie.
Coś dodatkowego jeszcze dotyczącego mediów, drodzy Państwo. Też dla jasności swoje zdanie na ten temat już powiedziałem. Mam nadzieję, że co do niektórych dotarło. A co najmniej trójki są dzisiaj bardzo wiarygodne. Trójki, ręka do góry, ktoś jeszcze? No. Szczęście mieli dzisiaj, nie? Raz w życiu, <laughs> kurka. Kolejny cytat. Coś takiego jak wolne i niezależne dziennikarstwo nie istnieje. Dziennikarski interes polega na niszczeniu prawdy, na świadomym okłamywaniu, znieważaniu, warowaniu u stóp bogatych oraz na sprzedawaniu własnego kraju wbrew swym własnym poglądom za kawałek powszedniego chleba. Jesteśmy tylko marionetkami stojącymi za kulisami bogaczy, którzy pociągają za sznurki, gdy my tańczymy. Nasze możliwości, nasze talenty i nasze losy są własnością innych. Jesteśmy intelektualnymi prostytutkami. To powiedział John Swinton, były redaktor naczelny The New York Times, podczas swojej pożegnal-, swojego pożegnalnego balu, jak kończył swoją prezydenturę The New York Times w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku.
Ale jak kończył dopiero.
Jak kończył. Nie? Czegoś takiego jak emerytury jeszcze nie było, więc nie mogli mu nic nie ukraść.
No właśnie.
Tamtych czasów ta prostytucja się rozwinęła i pewnie.
Rozwinęła się, rozwinęła, powiem panu, burdele funkcjonują w tej chwili naprawdę niesamowicie. Medialne jak najbardziej. I to wszystko wystarczy spojrzeć na e, umowy międzynarodowe, ale kto by się w ogóle, komu się by chciało to czytać, powiem panu, mnie się chce, ja lubię takie rzeczy. Ja nawet Biblię, powiem panu, przeczytałem, numer, nie? Chociaż nie jestem katolikiem. W każdym bądź razie, wracając do tematu, em, czytając media, między, umowy medialne międzynarodowe, bo nie wiem, czy państwo zdajecie sobie sprawę, ale oczywiście te satelity tam u góry do kogoś należą. I to ten ktoś decyduje o tym, o czym będą mówić ci, którzy korzystają z tych satelitów. Wyobrażasz sobie takie coś? Powiem inaczej. To nie jest niewyobrażalne. Czy może dla kogoś kwestia zależności jest niezrozumiała? Jeżeli możesz, możesz w sensie stać cię na to ze względu na to, że masz yy, znajomość, to wtedy ewentualnie sobie zakładasz taką stację, ale to nie znaczy, że ty będziesz prowadził dziennikarskie, yy, jak to nazwać, <clears throat> wybryki i donosił do wszyscy, o wszystkim, co się dzieje na świecie. No gdzie byśmy doszli, no sorry. Owszem, stację możesz założyć, ale donosił będziesz o tym, o czym ci pozwolę donosić.
Takie są ustawy. Ustalenia w umowach międzynarodowych. Nie, żebyście byli manipulowani, nie. No co, to już przesada. Jasne, że tak.